Cześć, ja jestem Janek Niedziela, mam 21 lat i studiuję budownictwo na Politechnice Poznańskiej. Jestem na drugim roku, chociaż to nie są moje pierwsze studia. Studiowałem jeszcze lingwistykę stosowaną na UM-ie. Studiowałem rok, dalej już nie dałem rady, ale przynajmniej dzięki temu jednemu roku tam spędzonemu umiem bardzo dobrze język angielski, troszeczkę słabiej język niemiecki i troszkę języka hiszpańskiego. Przyszedłem do Spacji, ponieważ bardzo chciałbym się rozwinąć w jakimś występowaniu, również chciałbym po prostu porobić coś aktorskiego, ponieważ od wielu lat bardzo się interesuję aktorstwem, dokładnie od około 2017 roku, kiedy to wystąpiłem w Teatrze Muzycznym Gdyni w spektaklu Szepty Serc. Od tamtego czasu bardzo staram się rozwijać w mniejszy czy większy sposób moją pasję i na przykład coś, z czego jestem bardzo zadowolony. W tym roku jestem na kursie aktorskim w PAP-ie tutaj w Poznaniu i się bardzo dobrze rozwijam. Jest to dla mnie bardzo, czuję bardzo duży progres w moich umiejętnościach aktorskich. W międzyczasie również występowałem w kilku takich amatorskich filmach. O, jeszcze. Od tego roku również zacząłem się zajmować śpiewem. Zaczynam się uczyć śpiewu, więc kto wie, może kiedyś w Spacji uda mi się coś zaśpiewać, jakąś może piosenkę stworzymy i w ogóle. Również piszę. Również piszę piosenki, piszę scenariusze, piszę wiersze, wpisuję sobie ogólnie pomysły, jakoś bawię się słowem, tworzę. I jest to dla mnie bardzo ekscytujące, że mogę znaleźć jakąś platformę, jakieś grono ludzi, z którymi mógłbym się tym podzielić, z którymi mógłbym się to tworzyć i po prostu zamiast trzymać to na kartce, tam leży gdzieś mój notes, zamiast trzymać tego wszystkiego w notesie, mogę to w końcu stworzyć i pokazać ludziom i po prostu zrobić z tego coś pięknego. Dobra. To byłem ja. Na razie. Do zobaczenia.